Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii na moim kanale Zagrajmy w The Battle for wesnoth Multiplayer. Dzisiaj jest ze mną Kasztan.
To oczywiście znowu ja.
Ta. No któż by nie inaczej. No i dzisiaj postanowiliśmy pograć sobie na multiku, tym razem z komputerami, a nie z żywymi graczami. Kasztan, myślisz, że nie...
To
Czy ty nie za dużo dałeś nam złota?
tylko 300, oni mają 200.
No dobra, dobra. No jak chcesz. Teraz twoja tura, wiesz?
Wiem. Właśnie robię ziomków.
Aha. Dobra, aha, spoko. Wybacz. Ej, no czy ty też grałeś innych lojalistów?
Ja wybrałem nekromantę.
A, ale a nie, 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 mówię, że inne jednostki, wiesz, no, wrogie.
To są buntownicy.
A, dobra, dobra. Bo już się bałem, że wiesz. Dobra, sama ciężka, biały mak, biały mak, daleko strzelec. Dobra, kończę turę. No, a poza tym, jeśli chodzi o inne takie sprawy, no to myślisz, że Kasztan będzie częściej z nami nagrywał?
No tak.
No. Poza tym chciałem ci też poinformować, że ja będę, jakby to powiedzieć, nagrywał właśnie Shogun 2 Total Fall of the Samurai.
Aha, to fajnie.
Tak. Kasztan, a potem jakby to powiedzieć The Battle for Wesnoth, czyli multiplayer, to mam ci pokazać tego Shogun 2 Total Fall of the Samurai, jeśli chodzi o działa?
Tak.
No nie, no wiesz, no kampania i takie tam.
No.
No dawaj. Noż to zombie! Dobra, dobra. No, troszeczkę nie było tego multika z kasztanem, jak dobrze pamiętam chyba, co nie?
Mhm.
Nie wiem, ileś tam. Jak myślisz?
Z miesiąc.
No, to para to troszeczkę nadrobić, lekko. Kogo by tu zrekrutować? Może pikinier? Dużo białych magów. Daleko strzelec. No i może właśnie... Mermenów nie. Może rycerz tym razem.
<clears throat>
Oż ty dziadygo, atakuje mnie. On też ma białych magów? O fuck.
Ty, jak się wyrażasz? O.
Biali magowie to jednak umią leczyć.
Wiem.
Ja. Ciekawe, czy mogę leczyć twoje jednostki nieumarłe.
O, nie wiem. Tego to nie wiem. 60, 60, o, tutaj.
Mroczny czarnoksiężnik.
Ja będę teraz...
Kasztan, a myślisz, że następnym razem ja będziemy grać, no to może tym razem pójdziemy na hardcora i nie będziemy mieli aż tak tyle złota i takie tam.
No też jak będziemy grali na...
Znaczy ty troszeczkę musisz podszkolić się.
To... Stop. Ej, ej. Poczekaj.
Spauzować?
No, ZW, jak wracam, nara.
Dobra, ja też zaraz wrócimy do was. Dobra, ludziska, my już jesteśmy my już tutaj, tak, po tejże krótkiej przerwie.
No.
Ja tymczasem tutaj będę rekrutował chyba trochę ciężkiej piechoty, by się nam przydało.
Ja dam lekką, bo ja będę se zombie, czyli tych bezdusznych i chodzące trupy.
Ja zrekrutowałem kilku poruczników, żeby dawały nam boosta do no wiesz no.
Żeby... Chamy.
Do, jakby ci to wytłumaczyć, do dowodzenia, przez to będą miały moje jednostki lepsze ataki. Ej no, mam nadzieję, że nie przegramy przez głupich botów.
Nie.
No by.
Ten pójdzie od tej. Co za chamy?
No a co myślałeś? Szkieletami nie atakuj dniami, nocą.
Oj tam, oj tam, gadanie.
To będzie poważny błąd. To już ci mówię. Dobra, idę po posiłki, posiłki idą. Czyli ci, wiesz no.
No.
Dobra, zaatakuję pikinierem białego maga. Może się uda. Raz się nie udało, drugi raz się nie udało, trzeci raz dopiero się udało. Dobra, to może ja kawalerzystą uderzę na tego maga.
Dobra, porucznikiem pójdę na tego całego, nie wiem, no, bota. Odetnę mu zapasy, co nie?
Mhm.
Mam nadzieję, że to się uda. Czekaj, zwerbuję kilku... Może zwerbuję sobie dragona. Co nie?
No.
Dobra, kończę turę. Oddaję ci turę. O nie, teraz wróg atakuje. Aj, to by było, bo zabili mi porucznika.
<laughs>
A ci zabili zombiaka. A, jak się z tym czujesz?
Chamy.
O, ej no, mój łucznik daje radę z tym elfickim marszałkiem. Wiesz?
Aha. Uuu, faktycznie.
O, tak to jest, jak bierzesz zombiaków.
Znaczy, to właśnie kilku mrocznych adeptów.
No to jak chcesz. Nadchodzi noc, dla ciebie dobrze, dla mnie źle.
Rekrutu.
Dla mnie to źle, bardzo źle. Dobra, ej no, mak kontra mak, to wygra. <laughs>
Mag.
Dobra. Kosturem! Kosturem dziada. Oh yeah? Aj, no nie, serio, nie załatwił go.
Na którego bossa wyszłydziemy? Bo ten po lewej, po prawej ma mało HP. Dobra, już nie.
Dobra, już zginął. To i...
To będzie łatwe.
No. Dobra, teraz moi ciężko zbrojni piechurzy. Warto iść w ciężką piechotę. No, coś czuję, że to będzie chyba krótkie, chyba z dwie odcinki będą. Coś czuję.
Za chwilę się skończy bitwa.
No. Właśnie. No, wybaczcie, że troszeczkę tak dziwnie gadamy, ale no kasztan stał o takiej godzinie, a wiecie. Uff, niedługo będę musiał zrobić drugi odcinek, wiesz.
Wiem.
Film, no, normalnie to płacz.
Wszystko gra?
No, mama oglądała film.
Aha, ale wiesz, że nie musisz tego mówić, wiesz, no, publicznie.
Moja mama, mój chłopak. Tak.
Dobra, ludziska, my zaraz wracamy, ponieważ już się kończy mi się limit, także uno momento, inaczej bym tak powiedział.